To jest Kętrzyn dzień po dniu. Justyna Drozd, witam serdecznie Państwa i zapraszam na dzisiejsze wiadomości. Groźny pożar w Reszlu mógł skończyć się tragedią. Rada Miasta dokonuje zmian w budżecie miejskim. Jak skutecznie tworzyć markę osobistą? Szczęście w nieszczęściu. Tak można opisać pożar, do którego doszło w ubiegłym tygodniu w jednej z kamienic w centrum Reszla. I choć nikomu nic się nie stało, to dach nad głową straciło aż dziewięć rodzin. Ten pożar mógł skończyć się tragicznie, bo tylko cudem nikt nie ucierpiał. dwudziestego siódmego marca, krótko po północy, doszło do pożaru na poddaszu kamienicy przy ulicy Reymonta w Reszlu. Łącznie ewakuowano osiemnaście osób. Walka z żywiołem zajęła strażakom ponad osiem godzin.
Efekt był taki, że do zdarzenia przyjechało jedenaście zastępów Straży Pożarnej, brało w niej udział czterdziestu ośmiu strażaków. Całe szczęście udało nam się złapać pożar, nie przeszedł na kolejne budynki. Takie też było nasze główne założenie, żeby pożar nie przedostał się dalej.
Przyczyna pożaru nie jest jeszcze znana, wyjaśni to dopiero policyjne śledztwo. Jednak już teraz wiadomo, że straty są ogromne. Aż dziewięć rodzin zostało bez dachu nad głową, tracąc przy tym cały dorobek życia. Najbardziej ucierpiały trzy rodziny, które zamieszkiwały trzecią kondygnację budynku. Przez kolejne dni mieszkańcy kamienicy spędzili noc u rodziny bądź w wyznaczonych przez burmistrza miejscach noclegowych. Co ważne, pomoc dla pogorzelców przyszła natychmiast. Wsparcie ofiarowali między innymi mieszkańcy Reszla, organizując zbiórkę najpotrzebniejszych rzeczy. O dodatkowym wsparciu dla rodzin możecie Państwo dowiedzieć się z prowadzonych zbiórek internetowych. Na ostatnim posiedzeniu Rada Miasta zajęła się między innymi zmianami w budżecie oraz wsparciem finansowym miejskiej spółki P G K Komunalnik. Ślubowanie złożył także nowy radny Andrzej Niedźwiecki. Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej radni dokonali zmian w budżecie Kętrzyna na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na wniosek burmistrza dodatkowe środki przesunięte zostały na dokończenie modernizacji zamku oraz modernizację monitoringu i doposażenie Straży Miejskiej.
Boję się, obawiam się, nie wiem, jak będzie dalej, ale myślę, że to są tylko jednorazowe sprawy. Rozpoczęto, że najlepiej pieniądze do budżetu szukać w kieszeni mieszkańców, tak jak to się stało ze śmieciami, Albo pożyczka w banku. Jeżeli tak dalej będziemy postępować, to nie bardzo mi się to podoba, no ale jeszcze mamy czas, zobaczymy. Jest to dopiero te praktycznie sto dni. Co będzie dalej, będziemy uważnie patrzyli. Na razie bym tylko powiedziała, że nie idźmy tą drogą, tak jak już znany klasyk to powiedział.
Trochę jest hipokryzją mówienie o tym, że najlepiej pieniędzy szukać w kieszeni mieszkańców, kiedy się tym miastem zarządzało przez, w ostatnim, w ostatniej kadencji i kiedy, jeśli chodzi o śmieci na przykład, doprowadzono spółkę do, niemal do upadłości, a pani mówi, że, że szukamy e, pieniędzy w kieszeni, w kieszeni mieszkańców, to ja się pytam, co pani robiła, jeśli w tym czasie, kiedy spółka niemal, niemal upadła. To po pierwsze. Po drugie, jeśli pani uważa, uważa że, że e, wspomaganie się pożyczkami czy bankowymi, czy kredytami jest złe, to ja oczekuję jakiegoś pomysłu. Skoro pani jest radną, krytykuje pani to, co, co, co my robimy, to proszę powiedzieć, co można innego zrobić, żeby te, żeby te dziury, które były przygotowane w projekcie budżetu na ten rok, który zresztą, za którym zresztą pani głosowała, zasypać.
Ten deficyt jest głównie spowodowany właśnie przez inwestycje zamku, poprzez urealnienie wydatków związanych z końcową realizacją tego projektu, która zgodnie z dzisiejszym aneksem do umowy o dofinansowanie powinna się skończyć trzydziestego czerwca tego roku.
Budżet tego roku w zakresie inwestycji to jest kwota około piętnastu milionów złotych. Deficyt przygotowany przez poprzedniego burmistrza w tym zakresie pięciu milionów właśnie miał pochodzić z kredytu. I gdyby ci z Państwa, którzy byli na, w czasie komisji odbytej w muzeum, w przedszkolu czy w szkole, to dopiero by ocenili, jaki jest zakres tych remontów planowany, a jaki jest niezbędny do wykonania. Po prostu jest to wszystko przygotowane w sposób, powiedziałbym, chaotyczny, nie do końca przemyślany. I gdyby, już tak powiem na koniec, nie inwestycja typu stadion za dwadzieścia parę milionów, to wtedy te inwestycje, które zostały rozpoczęte, moglibyśmy spokojnie, bezpiecznie skończyć. Dziękuję.
Wsparcie otrzymają także miejskie jednostki, MOSiR na utrzymanie stadionu przy ulicy Bydgoskiej oraz MOPS na pokrycie podwyżek wynagrodzeń.
Podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Że nie może głosować pod innym nazwiskiem.
W obu przypadkach kwoty te nie zostały zabezpieczone w projekcie budżetu przygotowanym przez poprzedniego burmistrza.
Podjęcie uchwały proszę o naciśnięcie podniesienie ręki. Kto jest za? Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę.
Ponadto radni postanowili o wniesieniu wkładu finansowego na podwyższenie kapitału zakładowego w spółce P G K Komunalnik.
Dziękuję. Państwo radni mają uwagi co do projektu. Pan radny Dziękuję. Kończymy głosowanie.
To pokłosie debaty o fatalnej kondycji finansowej miejskiej spółki, omawianej na jednej z ostatnich sesji.
Głosowanie wzięło udział dwudziestu. Autopoprawka o następującej treści. W związku z ogłoszeniem punktu czwartego podjęcie uchwał w sprawach.
W wolnych wnioskach i interpelacjach pojawił się między innymi temat poprawy bezpieczeństwa na ulicy Poznańskiej, o co apelował Dariusz Duczek, oraz kwestia stanu
Wniosek o szczególny nadzór nad ulicami.
Głosowanie udział wzięło dwudziestu jeden radnych.
przygotowań miejskich szkół do zabezpieczenia opieki nad
Uchwała została podjęta jednym.
cztery procent nauczycieli za strajkiem.
uczniami podczas planowanego strajku nauczycieli.
My do drugiego kwietnia dajemy sobie czas na zebranie pełnych informacji Na temat tego, jak duża liczba rodziców zamierza swoje dzieci puścić do szkół, bo część rodziców zgłasza, że zostaną one pod opieką najbliższej rodziny, babci, dziadków. Dyrektorzy zapewnią ze swojej strony opiekę osób niepedagogicznych, czyli ta opieka nad dziećmi, które jednak do szkoły pójdą, będzie. My też chcemy zaplanować zajęcia z osobami, które pracują na co dzień w kętrzyńskiej kulturze i sporcie, tak żeby te dzieci, które do szkoły jednak pójdą, nie były bez opieki.
Radni pytali również o koszty organizacji zbliżających się Mistrzostw Polski w piłce siatkowej,
W tym zakresie pięciu milionów właśnie miał pochodzić z kredytu.
Miasta Kętrzyna.
które w przyszłym tygodniu po raz kolejny odbędą się w Kętrzynie.
W związku z tym, że to był projekt.
Powtórzę nieco pytanie wiceprzewodniczącego Mariana Toruńskiego. Kętrzyn będzie gospodarzem finału Mistrzostw Polski Juniorek w piłce siatkowej. Chcę wiedzieć, jaki jest koszt tego sportowego przedsięwzięcia w tym roku, ale jakie były też koszty organizacji tego wydarzenia w latach poprzednich i co się na takie wydatki składa. Choćby pokrótce i te najważniejsze. Przekazuję pisemnie. Dziękuję bardzo.
I rzeczywiście, jeśli chodzi o, o realizację mistrzostw, finałów Mistrzostw Polski Juniorek w tym roku, wstępne szacunki mówią o kwocie około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Natomiast jeśli chodzi o zeszłoroczne, to, to jest kwota około pięć razy wyższa, ale to dokładnie odpowiemy na, na to pytanie na piśmie.
Od teraz radni obradują w kompletnym dwudziestojednoosobowym składzie.
Do wykonania w roku dwa tysiące dziewiętnastym zadania z zakresu, z zakresu administracji rządowej dotyczącego utrzymania grobów.
Ślubowanie złożył nowy radny Andrzej Niedźwiecki. Zastąpił on Krzysztofa Hetmana, który przed miesiącem złożył mandat radnego w związku z rozpoczęciem pracy na stanowisku
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Oczywiste, że nie może głosować pod innym nazwiskiem pan radny.
zastępcy burmistrza Bartoszyc.
Nie wiem.
Więcej informacji z życia miasta i prac samorządu dowiecie się Państwo z naszego nowego programu, telewizyjnego biuletynu informacyjnego miasta Kętrzyn. Premiera w każdy piątek co dwa tygodnie, o godzinie osiemnastej, oczywiście na antenie telewizji K T K. A w pierwszym odcinku mówiliśmy między innymi o debacie miejskiej dotyczącej poprawy bezpieczeństwa w mieście. Bezpieczeństwo to rzecz bezcenna. Ile jednak kosztuje i jak powinien wyglądać odpowiedni poziom utrzymania bezpieczeństwa w mieście? O tym postanowił porozmawiać lokalny samorząd z mieszkańcami Kętrzyna podczas pierwszej debaty miejskiej.
Cykl debat miejskich to jest nasz pomysł, by regularnie spotykać się z mieszkańcami i rozmawiać na tematy, które interesują nas bardzo, ale interesują też mieszkańców.
W budżecie miasta zabezpieczono kwotę dwieście tysięcy złotych na modernizację miejskiego monitoringu.
Ja jestem szczęśliwy, że udało nam się w budżecie znaleźć tę kwotę, bo to oznacza, że zaczniemy Zaczniemy przebudowę tego monitoringu.
Zdecydowaliśmy, że będziemy co roku analizować monitoring, co roku starać się będziemy doposażać go w nowe kamery.
Drugim istotnym elementem dyskusji był temat dotyczący Straży Miejskiej.
Jestem za zwiększeniem stanu osobowego, lepszego wyposażenia i to się na pewno przyczyni do naszego wzrostu bezpieczeństwa.
Debaty miejskie będą odbywały się cyklicznie co miesiąc. Następna, tym razem w temacie zieleni miejskiej, jest zapowiedziana już w kwietniu. Poseł Jerzy Gosiewski spotkał się z mieszkańcami Nakomiad i okolic, by przedstawić im założenia programowe Prawa i Sprawiedliwości.
Wszystkie elementy dotyczące programów społecznych są istotniejsze dla gminy Kętrzyn, powiatu Kętrzyn, regionu Warmii i Mazur, ponieważ tu ludziom żyje się biedniej i każda pomoc dodatkowa proporcjonalnie zwiększy w większym stopniu realnie ich przychód niż w terenach bogatszych, gdzie ludzie, jeżeli emeryt ma pięć, sześć, osiem tysięcy emerytury i dostanie tysiąc sto złotych dodatkowej trzynastki, to jest kwota proporcjonalnie mała. Natomiast dla emeryta, który nie miał do tej pory tysiąc sto, a teraz będzie miał dzięki nam tysiąc sto, dodatkowa emerytura trzynastka w tej wysokości to jest dwa razy tyle w danym miesiącu, a przewidujemy, że będziemy wypłacać tę emeryturę w miesiącu maju. To jest te pięćset złotych na pierwsze, pierwsze dziecko, które planujemy już w lipcu wypłacać. Każde dziecko w Polsce potraktowane jest równo, ale też dla takiego przeciętnego obywatela powiatu kętrzyńskiego, miejscowości Nakomiady, gdzie w tej chwili jesteśmy, są przywracanie połączeń autobusowych, ponieważ w sobotę, w niedzielę praktycznie w ogóle nie chodzą autobusy i człowiek, mieszkaniec tego regionu, który nie ma prawa jazdy, nie ma samochodu, nie ma bliskich ludzi, którzy mogą ich podwieźć do dużego miasta, do przychodni zdrowia, do szpitala, to jest uziemiony.
Czym jest marka osobista i jak ją dobrze eksponować? Tego mogli dowiedzieć się przedsiębiorcy z warsztatów z Moniką Gawanowską. Partnerem wydarzenia była Spółdzielnia Mieszkaniowa Pionier oraz Telewizja K T K.
Tak naprawdę marka osobista to ty, to osoba, tak? Więc w budowaniu marki osobistej wydobywamy potencjał, który w nas drzemie i prezentujemy go światu, żeby osiągnąć korzyści, które sobie ustalimy jako cele. Te korzyści mogą być różne, to może być rozpo- wzrost rozpoznawalności, to może być pozyskanie większej ilości klientów, czy też sprzedaż docelowo. W większości przypadków tak naprawdę chodzi o pieniądze i personal branding jest narzędziem, które w prosty sposób poprzez systematyczne działania może nam to, tę realizację celów, które sobie wyznaczymy, umożliwić.
Myślę, że tutaj nam dopisało no co najmniej osiemdziesiąt procent osób, które się zapisały. Wydaje mi się, że bardzo dobrze odpowiedzieliśmy na potrzebę rynkową.
Większość osób pomija fundamentalny etap, czyli odnalezienie takiego swojego dlaczego. Dlaczego oni to robią, jaka jest misja, jaka jest wizja firmy.
Biznes opiera się w bardzo dużym stopniu na działalności społecznościowej, także jest to ważne. Myślę, że no, w jakimś tam stopniu jest to nowatorskie dla niektórych przedsiębiorców i warto jest ten temat właśnie zgłębić jako początek szkoleń.
Na pewno media społecznościowe to jest trend, który dominuje obecnie i jeśli są tam nasi odbiorcy, a tym samym odbiorcy naszej marki, czy to osobistej, czy firmy, to i my powinniśmy się w tych mediach społecznościowych znaleźć, żeby do nich docierać.
I oby częściej takich spotkań, oby ich było więcej. Wydaje mi się, że jest to dobra inicjatywa i ona będzie skupiała przedsiębiorców, będą się mogli wymieniać wiedzą, będą mogli być może zgłaszać potrzeby na jakieś inne takie szkolenia czy prelekcje. Także myślę, że to jest bardzo dobry sygnał dla naszego rynku, dla naszego miasta.
W najbliższy czwartek szkoły ponadgimnazjalne z powiatu kętrzyńskiego będą prezentowały swoją ofertę edukacyjną. Tymczasem zobaczmy, jak dzień otwarty wyglądał w zespole szkół imienia Macieja Rataja w Reszlu. Coraz częściej przy wyborze nowej szkoły młodzi ludzie oczekują szerokiego wachlarzu kierunków, a to i znacznie więcej możliwości oferuje Zespół Szkół imienia Macieja Rataja w Reszlu.
Stawiamy na indywidualizację ucznia, czyli na to, żeby w każdym, kto przyjdzie, najpierw rozeznać, a później rozwinąć te możliwości, które on ma, na bazie naszych zasobów, czyli tych kierunków, które mamy.
Warto zwrócić uwagę na kierunki innowacyjne, od technikum technologii drewna po systemy energetyki odnawialnej dostępne w technikum. W szkole funkcjonuje także szkoła branżowa, w której kształcą się między innymi sprzedawcy, fryzjerzy oraz stolarze.
Młodzi ludzie są chłonni wiedzy, są ciekawi świata, więc szukają, że tak powiem, przyszłości dla siebie, szukają zawodu. Mam nadzieję, że znajdą ją właśnie tutaj. Stolarstwo jest fajnym, przyjemnym zawodem, więc mam nadzieję, że odnajdą się doskonale.
Sama nauka odbywa się w nowocześnie wyposażonych pracowniach, a szkoła oferuje warsztaty pod okiem specjalistów z zaprzyjaźnionych firm.
Chcemy, żeby młodzież zapoznała się dokładnie z naszym stoiskiem, z zawodami, które oferujemy w firmie i z tym, co się dzieje na naszych stoiskach dzisiaj. Żeby to było też dla nich jakąś wartością, żeby zapamiętali przynajmniej nazwy zawodów, żeby się zapoznali z tym, jak ta praca później wygląda.
Poza dobrym zapleczem dydaktycznym placówka może poszczycić się dobrą atmosferą, która przyciąga uczniów z najróżniejszych powiatów.
Widać dzisiaj zainteresowanie potężne. Mała miejscowość, mała szkoła, ale bezpieczna, charakter taki naprawdę, jakby powiedział, rodzinny.
Nic więc dziwnego, że młodzież bardzo chętnie wybiera tę placówkę celem swoich marzeń i aspiracji zawodowych.
To jest jakby takie nasze powołanie i po prostu jesteśmy tutaj, no, jest sprzęt fajny i no, po prostu ciągnęło nas do tego.
Od małego bawiłam się w sklep i poszłam po prostu tak, jak chciałam.
Myślę, że jeżeli ktoś znajdzie kierunek dla siebie, to może to być szkoła, która spełni jego możliwości.
Oprócz tego ważny jest charakter, a ten może wypracować klasa pożarnicza z elementami ratownictwa medycznego. Jej absolwenci w specjalnym pokazie przedstawili zdobytą wiedzę.
Dzięki tej szkole i na tych zajęciach młodzi ludzie, jest wyznaczony im pewien kierunek, co mogą robić, w jak, jakim kierunku pójść, żeby na przykład dostać się do tej straży pożarnej.
Ale nauka nie musi być trudna, przekonują uczniowie klasy informatycznej. Ich kierunek związany jest z grami komputerowymi, czyli to tak zwany e-sport.
No teoretycznie wszystko, co jest związane z informatyką, tak programujemy, naprawiamy komputery, robimy strony internetowe. Też mamy jako, jako dodatek do naszego, naszego kierunku jest e-sport i no, rozwijamy się też w tym kierunku.
Jak widać, zespół szkół w Reszlu robi wszystko, by jak w najlepszy sposób realizować hasło Fabryka Możliwości. Po zimowej przerwie piłkarze czwartej ligi wracają na boisko. Pierwsza runda wiosenna przyniosła szczęście Granicy Kętrzyn, która nie dała większych szans swoim rywalom i zwyciężyła sześć do jednego. Do rywalizacji podczas rundy wiosennej czwartej ligi Forbit stanęła drużyna Kętrzyńskiej Granicy oraz L K S Tęcza Mimomłyn. Gospodarze już na początku spotkania podyktowali tempo gry. Pierwsza bramka padła w ósmej minucie dzięki czujności Łukasza Swacha-Sock. Niepowodzeniem okazał się gol samobójczy po stronie Tęczy. Tym samym pierwszą połowę Granica zakończyła z dwupunktową przewagą, a dalej było już tylko lepiej. W pięćdziesiątej trzeciej minucie celną bramkę strzelił Kacper Rałowiec, jednak królem strzelców tego spotkania okazał się Paweł Kowalewski, zdobywając aż trzy bramki dla swojej drużyny. Ostatecznie z wynikiem sześć do jednego zwyciężyła Granica Kętrzyn. A przed nią kolejne dwa mecze wyjazdowe. szóstego kwietnia zagra w Korszach oraz trzynastego kwietnia w Biskupcu. Na swoim boisku kętrzyńscy piłkarze pojawią się dopiero dwudziestego kwietnia, a ich rywalem będzie I T S Jeziorak Iława. Więcej informacji z życia klubu można znaleźć na oficjalnej stronie internetowej Granicy.
Wielkimi krokami zbliżają się Mistrzostwa Polski w siatkówce juniorek, których gospodarzem w tym roku będzie Kętrzyn. Kibice będą mieli okazję podziwiać osiem najlepszych drużyn juniorskich z całej Polski.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy zaprosić mieszkańców Kętrzyna do kibicowania, do gorącego kibicowania. W dniach od dziesiątego do czternastego kwietnia Kętrzyn będzie gospodarzem finału Mistrzostw Polski Juniorek w siatkówce. Wierzymy głęboko, że będzie to wydarzenie dla Kętrzyna, dla Kętrzynian ogromne, ponieważ przyjadą do nas zawodniczki z całego kraju. To będzie prawie dwieście osób w sumie z obsługą. To jest ogromna promocja sportu, ogromna promocja siatkówki i ogromna promocja Kętrzyna. Stąd też z nami dzisiaj gość szczególny, pan Paweł Papke, poseł na Sejm, członek zarządu Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Panie pośle, rozumiem, że pan będzie z nami, będzie pan kibicował w Kętrzynie.
Oczywiście e, nawet miałem przyjemność troszkę spowodować, że te mistrzostwa odbędą się w Kętrzynie. E, Kętrzyn jest przyjazny sportowi, przyjazny piłce siatkowej. Bardzo się cieszę, że u nas na Warmii Mazurach w Kętrzynie ponownie impreza rangi mistrzowskiej odbędzie się tutaj na naszym terenie. Chciałbym gorąco zaprosić oczywiście wszystkich mieszkańców Kętrzyna, powiatu kętrzyńskiego, ale też wszystkich sympatyków siatkówki na Warmii Mazurach. Fantastyczne wydarzenie, przyjadą najlepsze drużyny juniorek z całej Polski. W zeszłym roku kadra nasza narodowa zdobyła trzeci brązowy medal, trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy, także poziom sportowy bardzo wysoki, gwarantowany. Na pewno będzie trener kadry juniorek, pan Waldemar Kawka, będzie trener Jacek Nawrocki, także cała czołówka siatkówki żeńskiej tutaj w Kętrzynie już za parę dni. Gorąco zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy też do oglądania transmisji online w internecie. Będziemy je oczywiście promować na naszym profilu facebookowym. Ceremonia otwarcia pierwszego dnia po trzecim meczu, więc też serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszamy, żebyśmy tłumnie przywitali wszystkie zawodniczki.
Zapraszamy gorąco.
Najmłodsi mieszkańcy Kętrzyna doskonale wiedzą, jak przywołać wiosnę, a pomogła w tym niejedna kolorowa piosenka wyśpiewana podczas festiwalu piosenki przedszkolnej.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszam, a za dziś dziękuję. Do zobaczenia.